Ty no kurwa, a gdzie ten był dwa lata temu? Strach? Ja się boję tego, że dojdzie do jakiejś rewolty. Bo jesteśmy w takim punkcie krytycznym, że jedni i drudzy chcą przejąć władzę.
Nie chodzi mi o jakieś patetyczne wezwania do boju, o dzwony alarmowe.
Albo PiS, albo P O.
Nie ma miesiąca, tygodnia, ba nie ma dnia, żebyśmy nie otwierali z coraz większym zdziwieniem, coraz szerzej oczy, patrząc na to, co się wokół nas dzieje.
A może wszyscy po prostu wypierdalajcie gdzieś w kosmos. Bo wasz system się posypał. No, oczy szeroko zamknięte chyba.
Ja w ostatnich dniach, jak zauważyliście, mam dużo powodów, żeby zabierać głos publicznie.
Amber Gold. Tak?
I kiedy umawialiśmy się z panem przewodniczącym na to nasze dzisiejsze spotkanie, pomyślałem sobie, no, a nuż tak się zdarzy, że dzisiaj akurat nie będzie jakiegoś takiego ważnego momentu, który należałoby skomentować.
A co było dziewiątego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego, panie Tusk? Gdzie wtedy byłeś? Trzeba skomentować, że doprowadziliście Polskę do ruiny.
I przecież nie o tym chciałem mówić, ale przecież nie można nie mówić o tym, co zdarzyło się kolejnego dnia pisowskich rządów.
Mamy pandemię. A ty jesteś na przykład bez maseczki. Dalej. Idźcie zaszczep na ból dupy może.
Jak wiecie, tuż po powrocie powiedziałem, że nie możemy się przyzwyczajać do zła.
I patrzcie. Tusk napierdala na PiS.
Więc nie można zacząć znowu dzisiaj krzyczeć po tym,
PiS napierdala na tu Tuska. T V N na y, to, tamci na tamto, PiS na to.
kiedy pisowskie państwo pokazuje swoją najbardziej odrażającą twarz.
I robią wszystko, żeby doprowadzić do wojny domowej. Czy mi się wydaje?
Prezes Najwyższej Izby Kontroli
Jakie masz teraz wyjście?
ma według ministra sprawiedliwości być pociągnięty do odpowiedzialności karnej.
Powiedz mi, co? Rewoltę zrobisz? Nowe wybory w pandemię? Za późno, ziom.
PiS chce aresztować prezesa Najwyższej Izby Kontroli, swojego prezesa Najwyższej Izby Kontroli, a wcześniej postanowił aresztować także jego syna.
Dwa, trzy lata się spóźniłeś. Super, kurwa. Mi do domu się drugiego marca dwa tysiące dwudziestego wbiło.
Nie jest moją ani waszą rolą rozstrzygać o prawdziwych czy wyimaginowanych grzechach czy przestępstwach rodziny Banasiów.
Taką mamy Polskę teraz.
Ale przecież wszyscy dobrze wiemy, że ci, którzy proponowali pana Banasia na stanowisko prezesa Najwyższej Izby Kontroli, wiedzieli o nim dużo, prawie wszystko, a może wszystko.
A co u Nowaka, kurwa? Jedni kradną i drudzy kradną. Taka jest prawda.
Może właśnie dlatego zdecydowali się mianować go prezesem Najwyższej Izby Kontroli.
Jedni kłamią i drudzy kradną.
Ale kiedy postanowili go aresztować? Kiedy publicznie ujawnił, że blisko dwieście miliardów złotych rząd pisowski Mateusza Morawieckiego chce wydawać, czy wydał i będzie dalej wydawał podobne kwoty poza jakąkolwiek kontrolą parlamentu i kontrolą społeczną.
Super, że o tym wiecie, tylko wiecie o tym już dawno. Tylko że ty w tym czasie w Brukseli siedziałeś.
To jest zdarzenie, które w sposób niezwykle dobitny opisuje logikę tego państwa, państwa pisowskiego.
A teraz na białym koniu wjechał, kurwa mać. Obudził się.
No.
Otóż nie ma takiego zła, które w PiSie uchodzi płazem, pod warunkiem, że jest się lojalnym, posłusznym wykonawcą woli Jarosława Kaczyńskiego i jego partii.
A później będzie popis. Albo posłuszny Tuskowi.
Ale wystarczy, że komuś z jakiegoś powodu przyjdzie do głowy powiedzieć głośno prawdę.
O, żeby zmienić całkiem system.
I to jest wtedy powód, aby zamknąć mu za, na, za, za wszelką cenę usta.
Żebyście wypierdalali na księżyc, wszyscy politycy. Bo myślicie po fakcie.
To jest odsłona tego samego dramatu, jaki się dzieje z wolnymi mediami.
Wolne media.
Jesteście ludźmi wolności. Dobrze wiecie, co znaczy wolne słowo. I chyba dzisiaj już nikt nie może mieć wątpliwości, że sprawa pana Banasia, że sprawa Lex T V N, próba opanowania wszystkich mediów, poddania ich kontroli, zamknięcia, jeśli będzie trzeba, to są wszystko odsłony tego samego dramatu.
Wolne słowo w Polsce? To już od dwóch lat o tym wiadomo.
Ta władza chce robić zło, ta władza chce kraść bez żadnej kontroli, ta władza nie chce sądów, nie chce mediów, nie chce nawet swojego prezesa Naj-, Najwyższej Izby Kontroli, bo każdy
Władza, czyli wszyscy. Wszyscy co rządzą, co chodzą w garniturach, tak?
Medale. Szanse są, a optymiści mówią nawet, że biało-czerwoni przywiozą z Tokio ponad dwadzieścia krążków.
Polscy siatkarze przylecieli do Tokio po medal. Mistrzowie świata prowadzeni przez Vitala Heynena wymieniani są jako jedni z faworytów do złota. Jak zawsze liczymy na dobre występy lekkoatletów w konkursie rzutu młotem.
Ciekawe, co wymyślą.
Zobaczymy utytułowanych Pawła Fajdka i Wojciecha Nowickiego.
Wojnę domową?
Wśród pań o medale w tej konkurencji zawalczą Joanna Fiodorowicz.
Robić olimpiadę w Pajdemie, kurwa, bardzo mądre.
Jarmarki właśnie studentów z Pomorza, z innych rejonów, czy będzie można mnie spotkać na jarmarku. Także bardzo się cieszę, że mają taką możliwość.
Jarmarki dominikańskie odbywają się w miastach pracy.
To jest jakiś kurwa czeski film. Jakaś taka słaba gra komputerowa.
Grono parafian, który jest zawsze.
Posada i pan Pruzan zaoferował ją mojemu tacie.
Jest niepokonana wszędzie? Me.
Gdzie? siedem złotych.
w kasie.
Kwas będzie pod ręką, wyobraź sobie.
Taka jest prawda. Doszliśmy do takich czasów patologicznych, że nie ma ludzi wszystkich razem, tylko są oni, tamci, my, oni, tamci, my.
Dlatego.
A prawda jest taka, że pan nie ma maseczki, jest w garniturze jak na cmentarz i dwa lata się spóźnił, kurwa.
Pan przewodniczący przywołał słowa Tadeusza Mazowieckiego z czasów stanu wojennego, mówiąc, że jeszcze go na świecie nie było.
Ta władza chce zrobić zło.
Ja niestety tego przywileju nie mam.
Ta władza, czyli politycy. Akcja szczepienia, pandemia, delty, strejty i uśmiech na twarzy.
Bryłem od dłuższego czasu wtedy na świecie i, i tak, i, i moim snem, takim liberalnym snem o wolności,
Snem. Tak. No.
były właściwie podobne marzenia, jakie niestety mamy znowu dziś, po czterdziestu prawie latach. Aż mi to przez usta nie chce przejść, że tyle czasu minęło.
Super. Tak.
Ale jest to też dość okrutna okoliczność. Ja pamiętam jeden z moich pierwszych tekstów, to, to był dosłownie początek stanu wojennego w podziemnym piśmie, to było o minimum liberalnym, o to, o, o tym, co było jakby wspólnym marzeniem ludzi o bardzo różnych poglądach, czasami bez poglądów politycznych, którzy wtedy tworzyli tę wielką Solidarność i nikt nie miał wątpliwości, że to liberalne minimum, wolność, równość.
No mówię, że stan wojenny. Czyli dobry plan. Brawo. Napierdalajcie się wszyscy. Wystąp na Fame M M A. Weź yy, Tusk kontra Morawiecki. Bardzo kurwa mądrze.